Cześć, dzisiaj zrobimy smażone krewetki na maśle czosnkowym. Rozgrzewamy patelnię, dajemy masło, czekamy, aż się roztopi i dodajemy czosnek. Tutaj jest sześć główek, sześć ząbków czosnku pokrojonego w plasterki. Masełko topimy na małym ogniu, żeby się nie spaliło. I do takiego zrumienionego czosnku, jak zaraz będzie, będziemy dorzucać krewetki. Dorzucamy krewetki i smażymy. Takie krewetki smażymy nie dłużej jak cztery minuty, bo będą niedobre. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Krewetki są już praktycznie gotowe. Teraz możemy je posolić i popieprzyć. Ja dodaję jeszcze trochę natki pietruszki. Krewetki są gotowe. Patrzcie, jak pięknie wyglądają. Dziękuję za oglądanie filmu. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i dawania łapek w górę pod filmem. Do zobaczenia, cześć.